Witajcie, moi drodzy, jestem skkf i dzisiaj gramy w Murder Mystery ze składem Jan Dąbrowski, Smav oraz
No dzień dobry.
Czemu mam jest murderer napisane?
dealereq.
Aloha.
O, cały żal Smava.
I chodzi o to, że jedna postać jest mordercą, jest jeden detektyw, a reszta jest niewinna i morderca musi zabić wszystkie osoby. Ja na sam początek w ogóle zostałem mordercą, więc będę musiał tutaj się starać, no.
Tak? Nie.
No tak, no.
O, to fajnie. Przebojowo.
Widzę, dealereq, co robisz na czacie.
Nie, to jest Nothing 0812.
Już zapamiętałem twój nick.
Nie no, tak naprawdę jestem detektywem.
No,
Tak, to po co ci miecz?
Tutaj...
nabrałeś się. No, przez chwilę tak się zle...
O, ktoś mnie zabił!
O, zabił skkf, jest mordercą, naprawdę.
No przecież mówiłem, że jestem mordercą.
Nie.
O, zabiłem detektywa, jestem mordercą i mimo, że to wiecie, to nic nie zrobicie.
Nie rób nic!
O nie, on naprawdę jest mordercą.
Jak się rzuca mieczem?
On biegnie w moją stronę. Nie, po co ci to?
Słuchaj, jeżeli chcesz zabić kogoś, to musisz rzucić prawym przyciskiem myszki.
Nie da się rzucać.
Ale mam nadzieję, że nie wykorzystasz tego przeciwko nam.
O, w duszę.
Ale raz klikasz, raz klikasz czekasz chwilę.
A, dobra, już umiem.
O, w dup. To znaczy...
I chwilę musisz czekać.
O, tam ma łuk, dobrze.
Ale proszę, nie wykorzystuj tego przeciwko nam.
A ona wie, że już jestem tym.
No.
Wszyscy wiedzą.
skkf, pamiętaj, ja jestem twoim przyjacielem.
Ile kosztuje łuk?
No!
O, umiem rzucać mieczem!
No!
Ej, patrzcie! Na czat, przerwało, umarł w trakcie pisania.
<laughs>
SKKF is the man!
<laughs> O, i zobaczmy, jak tam się Smawek spisuje.
Ale się ciężko rzuca tym mieczem.
Ile kosztuje łuk?
No.
10.
To jest OP.
No czemu ten typek nie umiera? O, umarł. Ile was jeszcze zostało?
Smawku, będę twoim
Jeszcze 7 ludzi.
Ej, skkf, gdzie jesteś?
oczyma.
Szukam cię.
Dlaczego tu nie ma golda?
O, ja też cię szukam, ale to możemy się umówić w jakimś miejscu.
Ale musisz skkf jak morderca mówić.
Dobra.
Szukam cię.
Gdzieś mieć skrzypiący rowerek.
Dealereq.
Zmysłowo.
Nie, tu nie biegnij, tu nie biegnij.
Gdzie jesteś?
Możesz śpiewać taką... O, dokładnie, no. Dobrze ci to idzie.
Uuu, Monster Kill! Detektywa zabiłem.
A zaśpiewaj coś, to będzie creepy.
A!
To ty byłeś?
Nie, nie. Nie. Znaczy, a bo ty nie wiesz, jaki mam skin w sumie.
Dealerek.
<laughs> O, bez kitu.
<laughs> Ty nie wiesz, kiedy mnie zabijesz.
Jak to? A ty masz innego skina?
No, innego skina też.
No ja...
O, to ja! Ej, nie!
O kurczę! Jak mnie chciał zaatakować!
No, ale już strzeliłem, tylko tak nie...
<laughs> Smav. Smav nie ma cela.
No! O
Nie!
Smav, jejku!
kurczę!
Ej.
Jeszcze tylko dwóch! Czy skkf to wygra?
Przecież strzeliłem!
skkf, skumaj to, że Smav ci chyba śledził 5 minut, nie? Szedł za tobą i z łukiem celował.
<laughs>
3 razy chciałem strzelić, ale mi zszedłeś z muszki.
Tak. No, co?
Uuu, mam kompas. Ej, ostatni gracz.
Oni sami ci wbiegają pod nóż.
No, masz 2 minuty.
Ostatni gracz.
I on biegnie do ciebie.
Uuu, wygrałem!
Jaki
Ej,
No.
wygrał!
pierwszy raz tą grę wygrałem. I to za pierwszym razem, co tu się dzieje?
skkf, wszyscy jesteśmy dumni. Nawet my.
Ej, zawsze byłem tak słabym mordercą, że od razu umierałem, a teraz 14 osób.
No. Bez kitu.
Ale jaja. Nie, dobra, teraz to już nie będę mordercą raczej, co?
Oj, kto
No,
To ja będę.
wie?
kto wie?
Ale wy macie rangę youtubera, to macie szansę, że będziecie, więc pewnie
No właśnie. Znaczy nie
Ja nie mam.
będzie Janek.
wszyscy mają. Nie wszyscy mają.
Coś czuję, że Janek będzie.
No, od razu Janek. Ja może detektywem będę.
No ja mam teraz tylko 6%, a ty? Ile masz procent na mordercę?
Ja mam 2.
2%?
100. Nie, żartuję.
No ty, Janek, pewnie masz 30.
Czyli?
19.
Ja mam tylko
To na pewno.
No,
No i
13.
Dobra, ja
innocent.
proszę, jakiego farta miałem.
jestem niewinny.
Ja też jestem niewinny.
Padaj.
No, Smav, siema, biegamy razem?
Ja idę na kolejkę i będę jeździł w kółko.
Ej. To może się spotkamy jakoś, chłopaki.
Ale to musimy złoto znaleźć.
No ja właśnie biegnę za Smawem i SKKF-em. Ej, tu...
Ej, zróbmy tak, że jak ktoś umrze, to się nie
Nie chcecie się spotkać?
No.
odzywa.
Janek jest mordercą, ja to czuję.
No, to byłoby spoko. To byłoby spoko.
Ja nie jestem mordercą.
No to patrz jak stoi.
No, a co mam? Siedzieć?
Jak
Co mój pies?
Leżeć?
ktoś umrze, to się nie odzywa.
Skakać?
Ja jestem teraz z SKKF-em i Jankiem.
Ojejku, Neptunowi piłka wpadła pod łóżko, chyba będę musiał mu wyjąć.
A, czyli <laughs> Smav jest mordercą, uciekamy. Bo to jest plan.
No właśnie tak bardzo w interesie mordercy to było, to co mówi Smav.
Jak się tym jedzie? Czemu nie działają wózki?
Kurczę, czekajcie,
Halo?
No bo mordercy nie mogą korzystać z wózków.
ja muszę Neptunowi wyjąć <laughs> piłkę z poduszka. Tylko się gdzieś schowam.
A spoko, spoko.
Więc teraz mnie nie zabijajcie, bo się obrażę.
Tak mordercy zawsze mówią. O, ja znam detektywa.
Dobrze. Nie zamorduję cię, Smav.
Czekajcie, wyjmuję mu piłkę. Neptun, co się dzieje? Co tam masz? Przesuń się.
Boli mnie to.
Że wiemy, że jesteś mordercą?
Patyka, patrzcie.
Że Rychu Peja ma szansę uczciwie zarobić.
Znalazłem patyka pod łóżkiem. Patyk. Masz. Jejku, taki duży patyk na takiego małego psa.
Dobra, jadę stąd.
Za tym bo.
Dobra, przeżyłem, o kurcze.
Brzmi jak moje życie.
I co, jeszcze nie wiadomo, kto jest mordercą?
Ej, bo chyba nikt nie umarł w ogóle, mam wrażenie.
Ej, może morderca jest AFK.
A może morderca to Filip i się zdradził i
A może
To jedyne, co musimy
teraz boi się.
morderca?
zrobić, to pojechać wózkiem. Hurra!
Nie mam pieniędzy, ale ty jesteś burżuj.
Ja ci mogę pożyczyć jednego złota.
Tak, pieniądze
O, złapałem jeden złoty.
Złotówkę.
Nie, naprawdę, wszyscy cały czas żyją.
rozdawaj.
Ten morderca jest albo upośledzony,
No.
Wiesz co?
albo jest AFK.
No, Smav, zacznij zabijać.
Albo jest pokojowy.
Nie jestem murdererem.
Tak, a ja nie potrafię stać na rękach. A potrafię stać na rękach. Mogę wam potem zdjęcie wysłać.
Ale zdjęcie to każdy może zrobić. Filmik, jak
To w
Chodź.
stoisz.
Photoshopie mogę, też umiem w Photoshopie wyciąć.
I to chodźcie, chodźcie,
Wystarczy zrobić
I
zrobimy
zdjęcie, jak
obrócić.
spotkanie.
stoisz na nogach i obrócić.
Chodźcie.
No właśnie to proponowałem jakiś czas temu.
Chodźcie pod kolumnę, zrobimy meetupa.
Mhm.
No robimy meetup. Cześć, cześć, oficjalny meetup.
Meetupa z youtuberami. Kto chce screena?
Hej, s, k, k, f, f.
No witam, witam.
No witam, witam. Kto chce
S,
O, to ten
zdjęcie?
f, k, k.
SKKF?
To ja, dzień dobry. Co to? A dlaczego ty masz takiego dziwnego skina w ogóle?
Dzień dobry. Normalnie.
Gdzie jest Smawko?
No ale nie, ty, dealerek.
Czemu dziwny? A.
Ej, czy ktoś... Ej, ktoś umarł!
A, bo ty niby mnie nie
O kurde.
Ej, ktoś...
poznajecie.
A zgadnijcie kogo...
Typek ma łuk!
Ej.
Patrzcie, to jest detektyw. Detektyw panda. Ale gdzieś tu jest morderca.
Ja już mam łuk.
Ten też ma łuk.
O!
No, ale gdzie jestem?
Janek jest mordercą!
Nie jestem, jak ja mam łuk.
To kto go zabił?
Nie mam pojęcia.
Ej, ale to nie znaczy, że jesteś mordercą. Chwila, chwila.
Ej, Janek jest mordercą.
Jak ja mam łuk?
Ale możesz mieć łuk.
No jak tutaj dwóch gości umarło.
Ale ja właśnie nie wiem. Ja może
No ale masz
A nie, to może jeden
to jakiś...
łuk, bo jesteś mordercą, masz też miecz.
strzeli w drugiego. Ej. Jeden strzeli w drugiego, po prostu.
Nie mam. Morderca nie może mieć łuku, bo to by nie było fair.
Znowu ktoś umarł.
Nie.
Co tu się dzieje?
Okej.
Umierają. Ej, czyli to nie... Ej, chwila, Smav, tak się nie odzywasz od minuty.
A bo oni strzelają do siebie, a jak zabijesz gościa, który jest niewinny, to wtedy umierasz. Może tak się stało.
A, bo morderca jest AFK i oni się sami zabijają.
Tak. Czekaj, odejdź, odejdź ode mnie, SKKF, ja ci ufam, ale wiesz.
Albo to Smav. Ej! Ej, zabił mnie!
O! Kto?
Kto? Morderca jednak żyje?
Smav?
Smav jest mordercą?
A, bo się nie odzywamy w ciąży.
Chyba że to Smava zabili, dlatego się
Daję czemuś nie
Łuk został upuszczony. O, wygraliśmy.
O, wygraliśmy.
No.
<laughs> No to
To ta kobieta.
To dlatego Smav.
Smav był, nie?
To jest kolejna
Zabili mnie pierwszego.
Nie!
kobieta, której zaufałem i mnie.
Ale ty byłeś Smav mordercą?
Nie no, zabili mnie pierwszego.
Ty nie odzywałeś do tego?
To czemu się nie odzywałeś całą rozgrywkę?
No bo mnie zabili.
Aha, i nie
No to
Ale
O to
żyłeś.
niezły będzie odcinek,
chodziło.
a co jak zabiją SKKF-a, to tak...
jak z naszej czwórki trójkę zabiją.
No dobra, ja nie wiem, ja coś czuję, że teraz naprawdę będzie Janek.
Ej, chłopaki, bo wy nie poznajecie. Bo ja jestem tym, ja jestem takim gościem z wąsami.
O.
Wy mnie nie poznajecie nigdy, mi przykro.
I z takim kwiatkiem, nie?
Tak, to jestem ja.
Teraz była Jacqueline.
To jestem ja.
No to ja cię poznaję. O kurcze,
Dobrze.
Znowu.
kto jest mordercą?
O, Innocent.
Ty. Ty jesteś Eskacz.
No,
Nie,
No
jak mówisz,
nie
to
o kurczę.
jestem mordercą.
O kurczę.
To kim jesteś, detektywem?
to miało mało
Kto jest mordercą?
Jestem niewinny, jak zawsze.
brzmiało.
Ej, co to jest?
O, jak zawsze.
Janek, wchodzimy tu?
Chwila, chwila.
Jedno stąd to jest pułapka.
Ale które?
Właśnie nie bawcie się w to, to odradzam.
No, nie, nie. Czemu mnie tu zamknąłeś?
Ej, to jest najgorsze, jak tam morderca wpadnie, to już koniec rundy w sumie się czeka tylko.
Dobra, to ja wchodzę. Wchodzimy?
Nie.
Janek.
Nie, nie, to
Nie wchodź, ty jesteś
Ja jestem pod wami.
jest jak hazard, nie rób tego, tak kasyno, stracisz wszystko, to
mordercą.
No ale może coś się stanie.
Ja wam powiem do którego.
Patrzcie, ten żyje.
Do środkowego musicie wejść.
<gasps> Typek spadł.
No do środkowego, wy tam.
I co tam jest?
<laughs> Typek.
Jaskinia.
Dobra, proszę mnie na dół chcę.
No to nie, niezłe te tajemne przejście. O, Dust David <laughs> napisał, że ma miecz.
Na dół chcę zjechać.
O nie, on mnie zaraz zabije, ej. Jestem skaczem.
That's David.
O nie, tu jest morderca!
Jaki ma skin?
Takie długie włosy, takie jakby kuca miał.
Jak Torek kiedyś?
O, a gdzie wy byliście?
Byliśmy w tych drzwiach.
Ja byłem na parkurze.
To, Janek, uważaj, to on!
Ej.
To Jacqueline!
To on!
A przecież to jest kobieta.
Ej, ja jestem detektywem. To jest...
O, macha mieczem!
A, z mieczem biega!
Macha mieczem!
O kurde, kobieta z mieczem to nie brzmi fajnie.
Nie pomocy! Szybko na kolejkę!
Ale gdzie to jest?
Smav, uciekaj!
Ona mnie goni? Nie, gdzie?
A!
A, zabiła go! I prawie mnie!
Ej, co się dzieje?
Na pomoc goni mnie, chłopaki!
Gdzie? Ja mam miecz, w którą stronę iść? Znaczy łuk.
Jak masz miecz?
Jak miecz masz?
Łuk mam. Gdzie? Jak?
Ratunku! Na środku przy tej kolumnie jestem.
Jest na środku, jest na środku.
No i biega z tym mieczem.
O, widzę! Boże!
Strzelaj! Dobrze!
Ja!
Jest!
Brawo!
Dealerek piątka!
Zabiłem.
Nasza współpraca.
Nie, ja jestem, no, jestem Nothing 0812, proszę tak do mnie mówić.
Nothing 0802.
Ty co?
Znaczy, bo taki nick teraz.
Nic.
Nothings.
Dlaczego?
No bo tak zmieniłem sobie.
No bo to jest wariat.
Żeby być anonimowym.
Jejku, znowu ci patyk wpadł.
Pipatyk.
Ale czemu karmi psa patykiem?
Aha, mój pies leży teraz pod łóżkiem.
Ale to się dobrze trawi, taki patyk?
O.
I on tam piszczy na jakieś rzeczy, żeby mu wyjąć.
Ładnie.
I wyjąłem mu przed chwilą patyka.
Ja pierniczę, znowu Innocent.
A.
No ja tak samo. Janek jest mordercą, ja to czuję po jego głosie.
Ja już nawet nie mówię.
Nie! Gdybym był mordercą, to bym powiedział: ja pierniczę, znowu Innocent.
Albo Smav jest, bo się nie odzywa. On tak zawsze jak się podnieci, to się przestaje odzywać.
No. <laughs> Tak.
<laughs> Nieprawda.
A umarł.
Tak.
Prawda.
I tam pod biurkiem już coś robi.
No co takiego?
Zmienia skarpetki na przykład, ja zawsze pocę stopy jak...
Nie mam skarpetek.
A rozumiem. Tu jest dobra miejscówka.
O! A nie.
Dla mordercy?
Hmm?
No, dla kogoś, kto ucieka przed mordercą. Neptun. Znowu coś mu wpadło.
Coś mi tam wpadło.
Ojejku. Dobra.
Nieważne.
Czekajcie, to będzie odcinek z wyciągania rzeczy z poduszka. Zobaczmy, co teraz Neptun schował pod
Wow.
Opening taki trochę.
łóżkiem. Posuń się, piesku. Co tam ci spadło?
Dealer zginął chyba.
Jakiś ziomeczek tu zginął.
Dealereq.
To ten w długich włosach.
Ej, to jest taki w garniturze.
I tam nic nie ma.
No.
Taki ma ciemne włosy.
Mój pies chowa pod łóżkiem dziwne rzeczy.
Tak. O, w dupę.
Czerwona pelerynka, chłopaki.
Co tam masz?
Ja nie mam Optifine.
Piłkę.
A, no to nieważne.
Ja też nie mam, ale biegnie.
Patrzcie, co znalazłem. Piłka pod łóżkiem.
No, <laughs> super! Was tu zabijają, a ty się bawisz z psem.
O kurczę, umarłem. Mówiłem, że Janek jest.
Ale a właśnie.
No brawo.
Nie jestem! To jest ta babka w garniturze.
Patrzcie, piłka. No to dlaczego ja ciebie widziałem?
To jest on? To jest on?
Tak.
Kurczę, mówiłem, że idę wyjąć mu piłeczkę.
<laughs> Mój easter egg.
Okej.
<laughs>
No ładnie, no ładnie.
Ty, Janek. O kurczę, wszystko się wydało. Ja tu wszystko widzę.
Ja też.
Nie.
Ja już nie żyję. Żyje ktoś z nas?
Dealer jeszcze chyba.
Wszyscy umarli? Dealer, wystrzegaj się kogoś, kogo możesz uważać za przyjaciela.
Nie, ja umarłem już, ja już dawno umarłem.
<laughs>
Tylko że nawet nie widziałem, że mnie
A no to wszyscy nie żyjemy?
Jak Doknes z nami nie gra.
zabiłeś. Bo ja mam wąsy. Nikt nie poznaje, jestem Nothings.
<laughs> A ten nie wie, o co chodzi.
Ileś tam. Co?
<laughs> No pięknie. I to jeszcze w takim momencie, kiedy wiedziałeś, że mnie nie ma.
Zabiłeś generała.
Jak tak można?
Ale
Podłe.
To tak jakbyś mi
to Neptun. Ja z Neptunem mam ugadane.
wbił miecz po prostu w plecy.
U, dobrze, że w plecy, a nie w przerwę pomiędzy plecami.
No tak było. Gdzie to jest?
Mm.
<laughs> Gdzie jest przerwa pomiędzy pytami?
No jeszcze czterech.
No, tam nisko.
Między łopatkami?
Janek, uważaj, bo tu jest detektyw.
Coś ci piszczy.
Może oni są...
Uważaj, on wie, kim jesteś.
Że jestem super gościem.
Dawaj, Janek. Uuu, ale
Do, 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 do.
Ja!
słabo.
Izak Poro, Izak Diany.
Jak GG, ale piszą mi GG.
Ale słabo.
Bo za to dostaje się
To nie tobie.
No sam sobie napisałeś.
punkty. <laughs> No
<laughs>
A ja na Facebooku też sobie sam lajki klikasz?
trzeba się wspierać, trzeba wierzyć. Tak.
Ja sobie klikam.
No jak się lubi coś, coś
Trzeba być sympatycznym.
Daję zawsze to serduszko sobie.
napisało. O.
Dajcie mi murderera.
No smak.
Dobra, ja teraz pokażę wam, jak w to się gra.
Proszę o murderera, administrację Hypixel.
Uwaga, uwaga.
Dziękuję.
Uuu.
Co znowu murderer?
Uuu.
Kurczę.
Ty, Janek, uważaj, bo tu można w przepaść spaść. Właśnie. <laughs> Prawie spadłem.
<laughs> No. Mnie tu uczy, a ten. No właśnie.
No nie.
O! Doskoczyłem. O! Chodź, się tutaj schowamy.
No hejka. No dobra.
Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz znowu. Nie rób
Chyba, że to...
Tu są
tego.
O, znowu, to ty pewnie jesteś
potki, to jest fajne.
Ja wszystkim powiem, jak mnie zabijesz.
mordercą. A ja wszystkim też powiem brzydkie słowo jeszcze, jak mnie zabijesz.
Ja powiem bardziej. I ty patrz, tam jest Mystery Potion.
Jak ty mnie widzisz? Jak ty mnie widzisz,
Idziemy się napić?
Ale to trzeba mieć
dealer?
Dlatego, że ta potka, ej, bo ta potka to może być albo niewidzialność, albo jakiś tam
sztabkę złota.
No niewidzialność.
speed, resistance, ale różne rzeczy to mogą być.
SKK... Nie mówiłeś, że idziesz.
Uwaga, uwaga! O!
Okay, czyli nikt z nas chyba nie jest mordercą, mi się wydaje.
O, tu jest Smav. A to
No on nas minął. O, mam złoto, mogę się napić Mystery Potion.
Gdybym ja był
Kociołka.
Smacznego.
mordercą, to już dawno skkf by krzyczał brzydkie słowa.
A ile trzeba ten? Ile trzeba
10.
Ej, znalazłem trupa.
na łuk?
10.
Ten gościu z maską Anonymous się wydaje podejrzany.
Ej, dobra, Janek, pijesz ze mną?
Dobra, zdrówko. Twoje zdrowie.
Dobra.
Szwagier.
O, zabił kogoś, a powiem wam kto.
Ło!
Uuu, mam 14 sekund niewidzialności.
Blindness. 10 sekund blindnessa. Super. Nic nie widzę.
Ej, uważaj Janek, uważaj Janek.
Co?
Chyba koleś...
Kurde, slownessa dostałem.
Nie, jednak nie.
To oni niech uważają na mnie.
Myślałem, że koleś w pasiastej koszuli.
Niech morderca uważa na mnie. Bo ja mimo, że jestem innocent, to zranić potrafię. Już nie jeden osobnik.
Albo może ten różowy.
No.
Nie, chyba nie, bo ja z nim chodziłem i zabił.
Bo co, bo jest różowy? Ej, tutaj jest ciało na śniegu.
No, właśnie na dworze jest.
20 sekund speeda, ale zasuwam. Ej, te Mystery Potion są nie takie głupie nawet.
Jo.
Ja nic nie widzę.
No, jak dostałem blindnessa na twarz, no to rzeczywiście.
O, mogę się tu schować.
Ja ci powiem tak. Te mystery points są jak życie.
Kurde, wypiłem slowness i jestem wolny.
Jak życie.
Co?
Raz dobrze, a raz źle.
Życie.
Dobra, ja muszę pozbierać złoto i będę miał łuk i zwyciężę.
Uuu.
Ło, dobra, to jest gościu z łukiem.
No same slownessy, nie chcę tego.
Cześć.
Ej, trzymajmy się przy kolesiu z łukiem.
O.
Gdzie jest koleś z łukiem?
Ale on tam w kącie jest, ja widzę, że on nie ma dobrej taktyki.
Mi brakuje jednego złota. Jednego złota mi brakuje i będę mieć to.
Uuu, Mystery Potion, ale kusi. A ile trzeba mieć golda na łuk?
Ale ty... A, bo ty wszystko wydajesz na Mystery Potion, nie?
10. To trzeba być oszczędny. No, a to trzeba być oszczędny.
Nieprawda.
No.
Ej, Smav mnie goni. Ma jakieś niecne
Złoto do grosza i...
O, to uważaj.
zamiary.
O.
Nic nie gonię.
Mawko teraz sobie pewnie Dextera podśpiewuje. Dyn, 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 dyn,
Dym,
Dyn,
dyn.
dym.
dyn.
Ej, kurczę.
Tonight's the night.
Ten koleś <gasps> O!
It's gonna happen again.
Kto? O!
To! Co? Jak?
Co się
O
Piję
stało?
kurczę,
niewidkę.
Czy skręca ci kiszki po
tak czułem. Tak
Ten
dzisiejszym jedzeniu?
czułem.
w paski, co ma koszulkę!
Czemu mnie zabił?
A, myślałem! Nie, przepraszam.
<laughs> Dealerek. Zabiłeś Jasia?
Ale jak słodko leżymy razem, jak ci na Titaniku,
<laughs> O, rzeczywiście.
Ej, ten
nie?
Czemu to zrobił?
koleś w pasiasce mnie 5 razy mijał.
Nie.
Myślałem, że on nie jest. A on jest.
Przepraszam, ja nie.
Ma kucnij nad nami.
<laughs> Kucnij, właśnie, kucnij!
Ej, Smav,
Może zadziała! Może zadziała!
musisz uzbierać złoto, żeby zdobyć łuk i pokonać
Nie, to nie
Mhm.
murderera.
zadziała.
Nie, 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 ja wolę pić
Aby pokonać
Ewentualnie
kociołek.
murderera, należy zebrać drużynę.
wypij kociołek.
Że to nie ja, to był nothing.
Gościu w paski leci na górę, uważaj Smawko. Ja jak coś mogę być takim CB jak mają policjanci.
Gdzie on jest właśnie?
Biegnie teraz po strychu i zbiega na dół. Smawko jest za tobą, uciekaj, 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 teraz musisz parkurem się wykazać.
<laughs>
Uuu, Smav zwiał, jak mu zwiał, jaki parkour master.
Jak go zrobił, porobiony, ja już widzę tytuł odcinka.
Jak go zrobił.
Smawko masakruje murderera.
Ale on jest cwany. On wie, gdzie jesteś.
Czekaj, idę do kociołka, bo
No to...
O, i tutaj detektyw za nim.
jestem...
O, detektyw to...
Ja zabił detektywa! A przynajmniej gościa z łukiem.
Ale patrz, co teraz Smawko robi.
O!
O nie.
Czy został teraz Smav kontra
Jeszcze jeden
Tak, 40...
morderca?
ostatni.
Rzucił mnie
I
A nie!
nożem.
A, nie żyje.
40 sekund. Jakiś random jeszcze został.
Myślałem, że Smav zostałeś.
Jakiś Nataniel czy coś?
Rzucił mnie właśnie czymś.
Chyba jednak jestem nieprzytomny dzisiaj, wiecie.
O, ten ma łuk. Ale co to były za lagi?
Zabiłeś mnie.
Skandal.
Przyjaciela.
A ten koleś był taki zlagowany, to wszystko przez to.
Światowej klasy serwer skandal.
Dobra, dawajcie teraz ostatnia gra i teraz kto wygra, wygrywa wszystko.
Aha. <laughs> Dobra.
Tak.
<laughs> Spoko.
<laughs> Ale fajne auto.
No to stawka jest rzeczywiście duża, to muszę się postarać.
To
Teraz
Dobra,
teraz
chcę
Ciekawe Teraz
ciekawe
murdera.
odjeżdżamy.
dam z siebie 100%.
Nie, teraz słuchajcie tak na poważnie.
Poproszę murdera, da pan hypixel. Dziękuję.
Tak na poważnie, chłopaki.
O! Jestem murdererem.
Chwila powagi.
Znowu?
No.
Wszyscy na Janka.
Ale nie mówcie innym.
Wszyscy na Janka.
Czemu wszyscy na Janka? Jak się przyznałem, to jestem...
No bo jesteś mordercą.
Ale jestem uczciwy przynajmniej w tym wszystkim.
A jak gdzie były te takie te drzwi, co tam się wchodziło?
A to nie wiem.
One były dobre.
Nad lawą to jest...
Dobra, to masz tapkę złota. Pamiętajcie, że morderca nie może zbierać złota, prawda?
Janek! Jesteś mordercą?
O!
Ja mam sztabkę złota.
Właśnie...
Smav jest, bo cicho siedzi.
To morderca może zbierać.
O! Morderca jest chyba ten... A nie.
Smav się znowu ten podjarał i nic nie mówi.
No <laughs> i nic nie mówi.
No, no, no.
To Smawka, ja nie wiem, jak ty na randkę z dziewczyną życia pójdziesz.
<laughs> Smav jeździ tymi kolejkami w kółko tylko.
<laughs> Ja lubię pociągi.
Eksploruję.
Lubisz pociągi?
O.
Wary.
I ktoś umarł już w ogóle? A, umierają. Jak ktoś intensywnie klikał myszką, słyszałem.
Ja machałem SKKF-owi.
To Smav, bo on nic nie mówi.
Machałem skaczowi.
Smav. Tak, machał mieczem?
Ej, utknąłem!
Gdzie ty jesteś?
Pomocy!
Gdzie utknąłeś?
To jest...
O, dobra.
Ma w coś.
On coś kręci.
Właśnie...
Tak, Smawko to lisek, chytrusek jakiś taki.
Lisek chytrusek i to jak? Ej, ten typek w pasiastej piżamie znowu tutaj łazi.
Na niego trzeba uważać, ale spokojnie.
No, bo jego się niby go minąłem, ale nie wiadomo z takim.
No.
Mój nos detektywa podpowiada mi.
O, to jest dealerek, ja cię poznaję. Ty masz tego wąsa.
A, tak, i kwiatek.
A czemu tobie się też skin zmienił?
No bo możesz zmienić skin, wszystko co chcesz.
Kto, jeśli nie jesteście mordercą, trzymajcie złoto w ręce.
Ja trzymam.
Smawko, podejdź tu i dealerek.
Kto to był?
Chyba zginął.
<laughs> Chyba umarł.
Ale...
Że tak powiem, wyzionął ducha.
Umarłem.
Smav?
Chyba w grę.
O, ty!
O kurde. O!
Ty byłeś detektywem?
O,
O nie!
<laughs>
ten cały czas.
Jan Dąbrowski wygrał. Dobra, moi drodzy, zostawcie potem odcinkiem łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję i dzwoneczek.
Zrobiłem cię w konia, a jestem żółwiem.
I na dzisiaj to będzie tyle. Niebawem więcej odcinków.
Wpadajcie do mnie.
Wpadajcie też do Jasia, nie do Jasia nie, ale do Smawa i do Dealerka.
Do mnie nie, do mnie nie wpadajcie.
Trzymajcie się, pa pa!
Guten Morgen!
Już tęsknię za wami, widzowie.
Auf Wiedersehen!
Ja też, pa pa.